Cześć! Mówiliśmy jakiś czas temu o powłoce ceramicznej na kaski. Dziś powiemy o zastosowaniu jej na motocyklu. Pokażemy, jak to powinno się robić i czym. Postaramy się przybliżyć etapy i zalety posiadania powłoki ceramicznej. Zaczniemy od pokazania, czym powinniśmy to wykonać. Widać tutaj materiały, które potrzebujemy do rozpoczęcia pracy. Tutaj mamy aplikator. Ten aplikator jest twardy, jest delikatnie giętki, ale niezbyt mocno. Na niego nakładamy wacik. My będziemy stosować ten aplikator z racji tego, że motocykl ma obłe kształty, różne wcięcia, więc niewygodnie nam by było pracować sztywnym. Do tego potrzebujemy wcześniej wspomniany wacik. Jest to element, który nakładamy na aplikator i następnie skraplamy tutaj powłokę. Oczywiście powłoka jest to ta sama, którą nakładaliśmy na kaski. I ścierka do całego dotarcia wszystkiego, tak? Całej tam naszej powłoki. Tego, co nałożymy na lakier. Samo przygotowanie powierzchni jest kilkuetapowe. Najpierw powinniśmy spryskać pojazd aktywną pianą, następnie spłukać, umyć go ręcznie, przeprowadzić dekontaminację i deionizację lakieru. Dopiero po tym osuszyć pojazd i zacząć korektę. Jeżeli skończymy korektę z pozytywnym dla nas wnioskiem, tak, że już jest ok, nie ma tam dużo rys i tak dalej, albo wcale, najlepiej jak nie ma wcale, odtłuszczamy i nakładamy powłokę ceramiczną. My osobiście pominęliśmy sporo kroków z racji tego, że pojazd jest świeżo lakierowany. To u nas na stronie mogliście znaleźć, na Facebooku i tak dalej. Zaczniemy po prostu od razu od odtłuszczania i nałożenia powłoki. Jeżeli w ogóle chodzi o świeży lakier, <clears throat> nie jest to na zasadzie odebrałem od lakiernika i nałożę powłokę, super. Nie, lakier musi swoje odstać, on musi odstać miesiąc, żeby on odparował, on poczuł jakby i deszcz, i słońce i tak dalej, żeby warunki atmosferyczne podziałały na niego i żeby on sobie mógł się utwardzić przez te 30 dni po prostu. Więc tak jak mówię, zaczniemy od odtłuszczania, ale to Wam wszystko pokażemy.
Tak jak mówiłem wcześniej, <clears throat> po zakończeniu korekty odtłuszczamy lakier i nakładamy powłokę. Było to pokazane na filmie. Każda powłoka jest inna. Jedną nakładamy na mokro, czyli spryskujemy sobie panel, przy którym będziemy pracować. Jest to mgiełka wody. No i nakładamy na panel wtedy powłokę.
Są też powłoki suche, których omijamy jakby krok pryskania na panel, tak? Czyli po osuszeniu pojazdu, powłoki nakładamy bezpośrednio od razu naszą powłokę ceramiczną, tak? Generalnie każdy producent przewiduje inny czas na docieranie tej powłoki, tak? Czyli jak nałożymy na przykład tutaj na powiewkę boczną powłokę ceramiczną, to producent nam mówi, że po zakończeniu nakładania na panel powłoki musimy odczekać na przykład 5 minut, tak? 5, 3, 2, różnie. To zależy też od naszej wilgoci w powietrzu, w studiu, od temperatury i tak dalej, od różnych tam aspektów. Generalnie osoby, które nigdy w życiu nie miały styczności z jakąkolwiek formą autodetailingu, raczej polecamy oddać to do osób zajmujących się tym profesjonalnie, czyli po prostu do studia detailingowego, które zrobi nam to tak, jak powinno to być wykonane. Jakie są plusy? Generalnie powłoka ceramiczna pomaga w utrzymaniu pojazdu. Zabezpieczony lakier aż tak się nie brudzi. Odpycha nam zewnętrzne czynniki od powłoki lakierniczej, takie jak owady, ptasie odchody, deszcz, sól, tym podobne. Powłoki ceramiczne mają również swoją twardość, czyli chronią nasz lakier przed zarysowaniami i uszkodzeniami stałymi. Przez to, że mają swoją twardość, na przykład owady nie wgryzą się w nasz lakier i nie uszkodzą go na tyle, że nawet korekta nie pomoże. Tak samo w przypadku odchodów ptasich. One w momencie zbyt późnej reakcji wgryzają się w nasz lakier i niestety uszkodzą go trwale. A tego raczej nie chcemy. Powłoka ponadto działa na lakierze troszkę jak niewidzialna wycieraczka na szybie. Czyli podczas deszczu woda zacznie sama spływać i koniec końców będzie jej znikoma ilość po prostu miejscu, po dojeździe do punktu docelowego. Wraz z wodą brud, który przylepi się w trakcie drogi, do lakieru spłynie. Po prostu tego deszczu, tego brudu całego nie będzie, tak? Bo niewidzialna wycieraczka działa na zasadzie pędu powietrza, czyli jeżeli na przykład w aucie na szybie nałożymy taką niewidzialną wycieraczkę, to każdy producent określa ją na zasadzie ona działa od 30 km na godzinę, od 50 i tak dalej. I w momencie, kiedy pada nam deszcz na auto, pada deszcz ogólnie, to jeżeli przekroczymy tą barierę producenta, wtedy ta niewidzialna wycieraczka zaczyna działać w 100%.
I wtedy ta cała woda zaczyna spływać samoczynnie pod wpływem tego, że po prostu szyba jest na tyle gładka, na tyle śliska, że te powietrze działa jak wycieraczka, ściąga nam wodę. I przy powłoce ceramicznej jest to podobny efekt, tylko szybszy. Tak? Podczas pędu powietrza, podczas jazdy ten brud, który jest podczas deszczu generowany, czyli koła rzucają nam błoto na lakier, czy to jest motocykl, czy to jest samochód, to działa podobnie, czy to jest nawet i kask. Jak jedziemy, to ten pęd powietrza samoczynnie zrzuca nam ten brud razem z wodą, która leci z nieba, spod kół i tak dalej. Lakier staje się mega szklisty i hydrofobowy. Woda, tak jak wspomniałem, wtedy pod pędem powietrza nam spływa, a nawet i nie, bo podczas mycia, gdzie będziemy tam płukać sobie kerszerem w domu czy na myjni bezdotykowej, ta woda samoistnie nam spłynie. Oczywiście powłoki są też dwurodzajowe. Mamy powłokę, która nam kropelkuje wodę i mamy też powłoki, które nam sprawią efekt taflowy, czyli jak zlejemy sobie pojazd, to wtedy ta woda nam taflowo cała spłynie. Przy kropelkowym ona zacznie generować małe kropelki na całym lakierze. Trwałość takiej powłoki waha się pomiędzy 2 a 5 lat, w zależności od materiału, na którym pracujemy, czyli po prostu producenta, tak? Ale efekt, który daje po nałożeniu, po skończeniu, jest po prostu niesamowity. Nie odda nam tego kamera, to musimy zobaczyć naprawdę na żywo, co się dzieje wtedy z lakierem, tak? Cała powłoka pokazuje swoje efekty dopiero po upływie czasu. Gdy się utwardzi, odparuje, wyciągnie cały kolor powłoki lakierniczej. Reasumując, powłoka daje nam dużo, bardzo dużo ułatwia i czas, w której się utrzymuje, czyli te pomiędzy 2 a 5 lat, uważamy, że to długo, to jest szokujący czas, tak? Który mamy. Ale to nie znaczy, że my nie mamy nic dawać od siebie, musimy coś wnieść. Powłoki powinny raz w roku przechodzić serwis, minimum raz w roku, w którym zadbamy o nią i pomożemy jej oddychać, bo jakby w ciągu jazdy i tych zabrudzeń powłoki lubią się zatkać, jeżeli o nią nie dbamy. Oczywiście koszta serwisu nie są aż tak drogie jak nałożenie samej powłoki. <clears throat> Według nas koszt takiego serwisu raczej waha się pomiędzy 100 a 300 zł, w zależności od studia, w którym go wykonujemy.
Te wszystkie plusy sprowadzają ten temat do bardzo atrakcyjnego. Jeżeli coś w tym filmie jest dla Was niejasne, piszcie, dzwońcie i dawajcie znać. Chętnie odpowiemy na Wasze pytania i spróbujemy rozwiać wszystkie wątpliwości. Pamiętajcie o naszym fejsie i Insta. Tam wrzucamy troszkę więcej zdjęć z prac. Zostawcie lajka, suba. Dzięki. Na razie.